Boskość przemawia dziś do ciebie, przygotuj się na poprawę życia. Kosmos ma zamiar obdarzyć cię wielkim błogosławieństwem. Potwierdź tak, jestem przygotowany, jeśli wierzysz, że w tym tygodniu oszałamiające błogosławieństwa ogarną ciebie i twoich bliskich. Ogłaszam błogosławieństwa dobrobytu, zwycięstwa, uczucia i radości nad twoim duchem w imieniu Pomazańca. Amen. Wpisz 11 listopada, jeśli pokładasz ufność w boskości. Uzdrów mnie, Panie, a będę uzdrowiony, wybaw mnie, a będę wyzwolony, bo Ty jesteś moim uznaniem. Daj like, jeśli masz wiarę w boskość. Życie mija, nie ma czasu do stracenia na wielokrotne pokonywanie tej samej góry. Twój los czeka na ciebie. Boskość mówi do ciebie, napisz ten rękopis, przesłuchaj tę rolę, wyrusz na tę wycieczkę, szukaj swoich aspiracji. Jestem z tobą, zwyciężysz. Wpisz 222, jeśli wierzysz. Sierpień będzie miesiącem objawień i łask. Otworzą się drzwi, które wydawały się zamknięte. Boskość dokona dla ciebie czegoś monumentalnego. Boskość obejmuje twoją historię i zabezpiecza twoją przyszłość. Nie musisz się już bać. Jeśli Bóg jest dla ciebie, kto lub co może ci się przeciwstawić? Wpisz 333, jeśli się zgadzasz. Oto obdarzę je zdrowiem i uzdrowieniem, uleczę je i odsłonię przed nimi obfitość dobrobytu i bezpieczeństwa. Cokolwiek próbuje ci przeszkodzić, góra długów, góra cierpienia, góra melancholii, góra uzależnienia, może wydawać ci się nie do pokonania, ale nie może się równać z naszym boskim. Jedno dotknięcie boskiej łaski i spłaszczy tę górę do równej ziemi. Wpisz tak, aby ją otrzymać. Boskość jest większa niż wszystko, co napotkasz jutro. Pracuje dla twojego dobra, nawet gdy śpisz. Boskość rozumie, że jesteś wyczerpany, nie poddawaj się. Twoje objawienie jest tuż za rogiem. Przechodzisz do nowego sezonu. Boskość przekształca twoją fabułę. Narracja wkrótce się zmieni. To, co wydaje się stratą i porażką, wkrótce przekształci się w triumf i przywrócenie. Wpisz 555, aby to odebrać. Sam poniósł nasze grzechy w swojej postaci na drzewie, abyśmy mogli zginąć dla grzechu i żyć w sprawiedliwości.
Przez Jego rany zostaliście uleczeni. Boskość i jej aniołowie działają w tej chwili w Twoim imieniu. Będziesz świadkiem postępu i wzrostu we wszystkich dziedzinach swojego życia. Twoje objawienie jest bliskie. Wpisz tak, jeśli masz wiarę w Pana. Spotkasz się z takim sukcesem w każdej dziedzinie swojego życia, zanim ten rok dobiegnie końca. Po prostu obserwuj, jak szybko rzeczy się dla ciebie zmieniają. Będzie wiele okazji do świętowania. Nie martw się, pewnego dnia niektórzy z ludzi, którzy cię lekceważą, odmawiają ci uznania, próbują sprawić, że poczujesz się gorszy, będą pożądać tego, co posiadasz. Bóg przygotowuje stół przed tobą w obecności twoich przeciwników. Dziesięcina obejmuje moją moc, aby potwierdzić. Pan podtrzymuje ich na łożu choroby, w chorobie przywracasz im pełne zdrowie. Aktywuj przepływ nieograniczonego bogactwa, zadowolenia, przyjemności, wolności i pewności siebie w swoim życiu, wprowadzając jedną drobną zmianę do swojej porannej rutyny. Czy chciałbyś tego? Sprawdź link w uwagach poniżej, aby poznać sekrety bogactwa, aby przyciągnąć obfite bogactwo. Subskrybuj nasz kanał, jeśli uwielbiasz boskość. Boskość wkrótce cię zapamięta. Przywróci cię tym, którzy próbowali o tobie zapomnieć. Pamiętać znaczy składać na nowo. Boskość ma zamiar ponownie złożyć rzeczy, które zostały rozdrobnione, oddzielone i rozproszone w twoim życiu. Nie zapomniała o tobie, nie zapominaj o niej wśród burzy. Chwała i zaawansowane błogosławieństwa zmierzają w twoją stronę. Wpisz jestem gotowy, aby zabłysnąć, aby potwierdzić. Miej cierpliwość i czekaj na rzeczy, których najbardziej pragniesz. Nie ścigaj ich. Nie ścigaj ich. Jeśli Bóg chce, abyś to miał, obdarzy cię tym. Obietnice, na których się opierałeś, marzenia, o które się modliłeś, w nadchodzących dniach sprawią, że rzeczy się wyrównają. Urzeczywistnię rzeczy, których nigdy nie mógłbyś urzeczywistnić sam. Wpisz 1010 rok, aby je otrzymać. Leczy złamanych na duchu i opatruje ich rany. Kiedy dziś zasypiasz, wiedz, że Pan cię chroni. Sprawy, które cię dotyczą, dotyczą Go i zajmie się nimi. Pamiętaj, że jesteś chroniony. Masz zamiar świętować wielki triumf w swoim życiu. Coś wyjątkowego, o co się modliłeś, na co miałeś nadzieję i czemu ufałeś, jest już w drodze.
Wpisz amen, aby potwierdzić. Musisz nauczyć się ufać, że czeka cię przyszłość wykraczająca poza to, co możesz pojąć w tej chwili. Serce jest dobrym lekarstwem, ale zmiażdżony duch wysusza kości. Bóg dokona w twoim życiu czegoś zdumiewającego. Nie wiem, o co się modliliście, ani co zalało wasze poduszki łzami, ale jestem tu dzisiaj, aby powiedzieć wam, że Bóg wysłuchał waszych modlitw. Jego anioły zostały rozmieszczone i wkrótce będziesz świadkiem swoich cudów. Oświadczam, że zobaczysz, jak twoje zdrowie zmienia się na lepsze, zadziwisz lekarzy, zdobędziesz stanowisko. Twoim zadaniem jest działać i mówić tak, jakby to miało się wydarzyć. Kieruj się wiarą, a nie wzrokiem. Wpisz rozwijam się, aby potwierdzić. Modlę się dziś za Ciebie, aby każda przegapiona perspektywa przekształciła się w boską perspektywę dla Ciebie. Aby nowe koncepcje i wzrost zostały nad Tobą rozładowane. Aby Twoje zmarnowane lata zostały przywrócone, a łaska ogarnęła Cię w imię Pomazańca. Amen. Wkrótce nastąpi poważny zwrot akcji. W końcu boskość odwróci całą sytuację na Twoją korzyść i sprawi, że atak na Ciebie będzie działał na Twoją korzyść. Wpisz kocham Cię, Panie, aby potwierdzić. Modlitwa wiary ocali chorych, a Pan ich wskrzesi. A jeśli zgrzeszyli, zostaną rozgrzeszeni. Nie zniechęcaj się, jesteś już blisko. To, czym obdarza cię Bóg, wymaga przygotowania, skupienia, zaangażowania i cierpliwości. Zniechęcenie jest ulubionym narzędziem przeciwnika. Rozumie, że w tobie jest wspaniałość. Kopnij diabła w zęby. Nie poddawaj się. Wpisz tak, jeśli jesteś przygotowany. Jeśli szukasz zapewnienia tej nocy, to jest to. Wszystko będzie dobrze. Błogosławieństwa zmierzają w Twoją stronę. Boskość jest z Ciebie dumna, że pozostajesz wytrwały. Wszystko będzie dobrze. Wiara nie polega na błaganiu Boga o powstrzymanie burzy. Wiara polega na zaufaniu, że Bóg pomoże Ci przejść przez burzę. Po prostu wierz. Jesteś bliżej swojego objawienia, niż ci się wydaje. Bóg wykorzystuje te trudne czasy, aby przygotować cię na to, co ma nadejść. Nie pozwól, aby bitwa, w której się znajdujesz, rozpraszała cię. To, gdzie jesteś, nie jest twoją konkluzją. Przestań obserwować, gdzie jesteś i zacznij obserwować, dokąd zmierzasz. Twoja walka nie będzie trwać wiecznie. Zmiana jest nieuchronna. Objawienie zmierza w twoją stronę.
Wpisz 1515, jeśli masz wiarę w Pana. Umiłowany, modlę się, aby wszystko poszło dobrze z Tobą i abyś był w dobrym zdrowiu, tak jak dobrze idzie z Twoją duszą. Bóg przemawia dziś do Ciebie, mogłeś cierpieć, płakać i pytać, dlaczego w odosobnieniu, ale pobłogosławię Cię, przywrócę i odkupię publicznie w obecności Twoich przeciwników. Subskrybuj nasz kanał, jeśli wierzysz w boskość. Odpocznij, ukochane dziecko, w kochających ramionach mojego spokoju. Boskość objawi się nie tylko po to, by poprowadzić cię ku twemu przeznaczeniu, ale także po to, by zademonstrować tym, którzy cię otaczają, że Pan jest po twojej stronie. Zamierza dokonać czegoś tak rozległego, tak niezwykłego, tak niezwykłego, że nie będzie wątpliwości, że Jego łaska spoczywa na twoim życiu. Przyjmij to. Boskość przemawia do ciebie dziś wieczorem, zdobędziesz nowy grunt. Nowy grunt w twoich finansach, nowy grunt w twoim samopoczuciu, nowy grunt w twoich związkach. Dokonam czegoś, czego nigdy nie widziałeś. Bezprecedensowego. Nadzwyczajnego. Niech twarz Pana świeci nad tobą. Następna rzecz, którą boskość osiągnie dla ciebie i twoich bliskich, będzie ogromna, cudowna i oszałamiająca. Przygotuj się na zmianę, ponieważ najlepsze dopiero nadejdzie. Pomarzaniec podróżował przez wszystkie miasta i wioski, nauczając w ich synagogach, głosząc dobrą nowinę o królestwie i lecząc każdą chorobę i dolegliwość. Boskość ma zamiar zadziwić cię niewytłumaczalnymi błogosławieństwami. Pozostałeś w tym miejscu wystarczająco długo. Święty Duch przenosi cię na nowy poziom. Następuje twoje objawienie. Każde zadanie przeciwnika zostało unieważnione. Wpisz tak, jeśli jesteś na to gotowy. Otrzymasz pomyślne wieści o czymś, na co cierpliwie czekałeś. Nadeszła twoja kolej na błogosławieństwo. Nadszedł czas, by zabłysnąć. Boskość przemawia dziś do ciebie, otworzę dla ciebie drzwi, które były zamknięte przez długi czas. Muzyka, nagle cuda zamanifestują się w twoim życiu. Uzdrowienie i przywrócenie są uwalniane. Twoje największe dni produktywności i dobrobytu są na horyzoncie. Wpisz 11 listopada, jeśli tego potrzebujesz. Usłysz, Panie, i okaż mi miłosierdzie. Panie, bądź moją pomocą. Przekształciłeś moje zawodzenie w taniec, usunąłeś mój wór i przyozdobiłeś mnie uniesieniem. Twoje intencje szybko się manifestują. Upewnij się, że skupiasz się na tym, czego naprawdę pragniesz, a nie na tym, czego nie pragniesz. Zachęca do podążania za intuicją.
Jesteś na właściwej ścieżce, jeśli słuchasz swojego jelita i serca. Daj polubienie, jeśli ufasz pomazańcowi. Przestań się martwić, wszystko rozwija się dokładnie tak, jak powinno. Zaufaj, że jesteś na właściwej ścieżce, we właściwym miejscu i czasie. Zaufaj temu, czego pragniesz. Nie zastanawiaj się nad tym, czego nie pragniesz. Kiedy widzisz tę liczbę, wniebowstąpieni mistrzowie są obok ciebie, pomagając ci w czymkolwiek, nad czym obecnie pracujesz. Jesteś we wspaniałych rękach. Równowaga umysłu, ciała i ducha. Skup się na wszystkich trzech aspektach, nie lekceważ jednego dla drugiego. Wpisz tak, jeśli wierzysz. Aktywuj przepływ nieograniczonego bogactwa, zadowolenia, przyjemności, wolności i pewności siebie w swoim życiu, wprowadzając jedną minutę zmian do swojej porannej rutyny. Czy chciałbyś tego? Sprawdź link w uwagach poniżej, aby poznać sekrety bogactwa, aby przyciągnąć obfite bogactwo. Subskrybuj nasz kanał, jeśli uwielbiasz boskość. Jesteś całkowicie otoczony przez anioły. Jesteś prowadzony przez wszystko, na czym się skupiasz. Ochrona danych, kosmos i twoi duchowi przewodnicy chronią cię. Zwróć uwagę na swoje myśli i otoczenie. Zbliżają się ogromne zmiany. Zaufaj, że to przejście jest dla ciebie największym dobrem. Przygotuj się na ogromne zmiany. Sprawy stają się ekscytujące. Zachodzą zmiany. Kosmos zmienia układ rzeczy. Kiedy zobaczysz tę liczbę, wpisz tak, aby ją otrzymać. Twoje myśli wymagają skupienia. Jest to przypomnienie, że jesteś istotą duchową podejmującą śmiertelne doświadczenie. Połącz się ponownie ze swoją duchowością. Cofnij się, zrób krok do tyłu, aby przemyśleć i zapytać, czy to, co robisz, jest dobre, czy złe. Szczęście jest po twojej stronie. Jesteś na najwyższej duchowej ścieżce. Kontynuuj swój obecny kurs. Wewnętrzna siła, uwolnij strach, bądź silny sercem. Przewiduj przyszłość z niecierpliwością, gdy zobaczysz tę liczbę. Wpisz tak, aby potwierdzić. Obfite pieniądze. Obfitość finansowa zmierza obecnie w Twoją stronę. Jesteś w zgodzie z bogactwem, którego pragniesz. Równowaga, jesteś w harmonii z kosmosem. Twoje myśli i działania są również w harmonii.
Jesteś zachęcany do ukończenia czegoś, ponieważ to ukończenie odblokuje dla ciebie następny krok. Zakończenie. Czas wyruszyć w nową podróż. Zakończ luźne sprawy. Porzuć to, co ci nie służy. Przygotuj się na następny poziom. Wpisz Jezus jest Panem. Nowy początek. Nowy początek. Bycie jednością z kosmosem. Przypomnienie, że jesteś twórcą własnego przeznaczenia. Jesteś na właściwej ścieżce. Jesteś mistrzem manifestacji i dokładnie wiesz, dokąd zmierzasz. Wyrównanie w najlepszym wydaniu. Twoje życie będzie coraz lepsze. Twoja kariera i życie miłosne gwałtownie wzrosną. Nadchodzą korzystne rzeczy. Rzeczy wkrótce się dla ciebie zmienią. Nadmierne myślenie, czarne myśli i wątpliwości opuszczą teraz twój umysł. Jasność zastąpi zamieszanie. Pokój, miłość i spokój wkraczają w twoje życie. Byłeś wystarczająco silny wystarczająco długo. Bądź otwarty na błogosławieństwa zmierzające w twoją stronę. Zasługujesz na nie. Wpisz tak, aby je odebrać. Jesteś bardziej chroniony, niż możesz sobie wyobrazić. Możesz bezpiecznie otworzyć swoje serce. Bądź otwarty na otrzymywanie nowego wsparcia od swojej rodziny dusz, kosmicznej rodziny i anielskich istot światła. Daj im pozwolenie, by pomogły ci teraz w twojej podróży. Poddaj im swoje lęki i ból. Nie musisz ich już dłużej nosić. Otrzymujesz poziom wsparcia wykraczający poza twoją wyobraźnię. Otwórz się na większe wsparcie, świadomie dostrzegając znaki i podejmując fizyczne wysiłki, aby otrzymać pomoc i wsparcie, których teraz potrzebujesz. Twoi niebiańscy zwolennicy będą generować możliwości i wyczarowywać boskie połączenia, ale musisz podjąć wysiłek i zrobić pierwszy krok, aby je otrzymać. Wpisz odbieram swoją moc, aby potwierdzić. Boskość chce, abyś wiedział, że jest Twoim Bogiem boskich wydarzeń. Umieści cię we właściwym miejscu we właściwym czasie, gdzie spotkasz właściwe osoby i zrobisz właściwe rzeczy. Oznacza to, że jeśli szukasz pracy, może otworzyć przed tobą drzwi możliwości. Jeśli pragniesz partnera życiowego, może sprawić, że twoje ścieżki się skrzyżują. Cokolwiek potrzebujesz, Bóg wie, gdzie możesz to uzyskać i od kogo. Wpisz I am ready to shine, aby potwierdzić. Nie przejmuj się zbytnio tym, czy czyjeś intencje wobec ciebie są szczere. Kosmos widzi wszystko.
Martw się o pozostanie wiernym swojemu autentycznemu ja i kontynuuj promieniowanie swoim światłem podczas podróży. Z czasem wszystko zostanie ujawnione we właściwym porządku, ale na razie umieść swoją energię na tym, co naprawdę ważne, na swoim wewnętrznym rozwoju. Kiedy twoje serce jest zawsze we właściwym miejscu, kosmos inaczej konfiguruje twoje błogosławieństwa. Kontynuuj bycie dokładnie tym, kim jesteś, a codziennie znajdziesz się w kręgu zwycięzców. Jeśli chcesz przyciągnąć ogromne bogactwo bez wysiłku, zaczynając od dzisiaj, sprawdź link w uwagach poniżej, aby poznać szokujące sekrety bogactwa ujawnione przez nieuczciwych naukowców NASA. Subskrybuj nasz kanał, jeśli wierzysz w boskość. Niech Bóg da Ci poczucie wspaniałych rzeczy, które dla Ciebie planuje, rzeczy poza Twoją percepcją, ale których głęboko pragniesz. Niech obdarzy Cię wiarą, byś złożył swoje brzemiona, byś mógł przyjąć jej błogosławieństwa. Obyś odrzucił udrękę i przyjął podziw, ponieważ służysz życzliwemu i wszechmocnemu bóstwu, które Cię ceni. Miłego dnia. Wpisz tak, jeśli ufasz boskości. Wiadomość od Twoich aniołów, posiadasz w sobie wspaniałą moc, a Twoja zdolność do manifestowania najgłębszych pragnień jest prawdziwie boska. Poświęć chwilę, aby dostroić się do swoich myśli i rozpoznać nieograniczony potencjał w sobie. Zapewniamy, że jesteśmy tutaj, aby poprowadzić Cię ku Twojemu przeznaczeniu i pomóc Ci zamanifestować Twoje najśmielsze marzenia. Uwierz w siebie, zaufaj wszechświatowi i pozwól swojej magii świecić jasno dla wszystkich. Dbaj o siebie. Wpisz tak, jeśli jesteś gotowy. I podziel się tym filmem z 5 osobami, które ufają boskości. Skomentuj Jezus jest Panem, aby wesprzeć nasz kanał. Subskrybuj i aktywuj powiadomienia. Cierpliwość wobec rodziny to miłość, cierpliwość wobec innych to szacunek. Cierpliwość do samego siebie to pewność siebie, a cierpliwość do Boga to wiara. Dziękuję.